Orion facility, but they still have one successful Phase two soldier at the proving grounds.
Dobra, a więc musimy się udać na poligon doświadczalny, żeby powstrzymać jakiś tam projekt i idziemy sobie.
Not for long.
A raczej lecimy. Nie wiem, gdzie to jest, czy daleko, czy nie, ale wnioskuję, że nie, bo szybko się dość zbliżamy. Naciskam spację, aż mi się pali. Na padzie ciekawe, jak to się gra. Pewnie wygodniej trochę się walczy. Ale to wedle przyzwyczajeń. Kurde, ile tu czerwonego. Zaraz mnie zwyczają i, i dupa będzie taka. A mi się bić nie chce. Znowu ta autostrada, mam déjà vu. Dobra, chyba dolatuję.
Hell of an operation they got going here.
Osiągnięto punkt kontrolny. O kurde, ile radarów.
Remember, your primary target is the Phase two Orion soldier.
O, w dupę jeża.
If you don't take him out, then Burke will be able to duplicate the soldier's D N A and continue his experiments.
No, w dupę. Użyj tarczy, żeby... A znowu ten pieprzony super żołnierz?
He'll be the first to go.
Gdzie on jest? Dobra.
Take my blood without...
This is Rattler one.
Ja sobie wyciągam pazurki.
We've spotted Heller. Heller? No.
Gdzie on jest?
Don't let him near the test subject.
To jest jeszcze lepszy super żołnierz, a to gej. Teraz to będzie ciężko z nim wygrać. Dobra, kroję cię, suko.
Piece of shit's even got my voice!
Dobra. Wziąłem go tym gównem. Tym mało przydatnym. Ale ja mam mało żyć. Jakaś suka mnie kroi. A, odbiło się i co, dziwko?
If we lose that specimen, all of our work is for nothing. Kill the hostile now!
No, długo to ja nie pożyję. Dobra, zdałoby się kogoś zjeść. Dawaj mi, bo mam mało życiek. Dawaj. A, to ciebie to nie mogę, sorry. Dobra, trochę tych żyć zyskałem. No spieprzaj, suko.
Yeah, I kinda do.
Mam cię i co, geju? Ale ten już był lepszy, kurde.
No! No!
No, no.
What was in there?
Co się ze mną dzieje? Oj, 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 straciłem chyba swoją moc. Co za pech. Ty faktycznie coś jest nie teges. Że się zamiast przemienić normalnie.
Jesus, he's still alive. Where's that goddamn Gentek capture team?
Ja pierdzielę, ile ich tu jest. Co jest? Jest możliwość użycia masy. Wciśnij spację, aby kontynuować. Wykonaj atak dewastator, przytrzymaj V. Aż V! Boże. Jebut! Fajne!
What the fuck? What the fuck was that?
Co to było? Lol.
Biomass readings have spiked. Evacuation Necessary.
Ale dobre.
Heller, what's going on over there?
Pożyj cele biologiczne, a.
I ate that Orion too, and then I exploded.
Gdzie te cele biologiczne?
That's biomass expulsion technology.
Ten kluczyk czy to nie ten kluczyk?
You might be able to replicate the effects if you consume more biomass.
A tu jest chyba. E, jest pięść. Jak mam to pożreć, gówno? Noż kurde! Jak mam to pożreć? Użyj E tam pisało. Jejku, co to? Jakie gówno. Zdychaj, suko. Czy to jest ten mój biologiczny cel? Ja go wypuściłem z tej pieprzonej klatki. No ja pierdzielę, jak zdechnę, to się wkurzę. Oni też do niego strzelają, lol. Mam cię i co teraz, suko? Jebut.
I want Heller dead. You hear me? Dead!
Teraz by się zdało użyć tego V. Ulepszono pazury. Gdy wskaźnik masy jest pełny, możesz użyć dewastatora. No dobra, dewastator. Ale wskaźnik masy nie jest pełny. Tak więc nie wiem, skąd mam wziąć resztę celów biologicznych. No przecież ich nie będę chyba żarł. E, wzrósł. Myślałem, że nie wzrośnie. O, chodźcie do mnie, to ja was teraz rozwalę. O lol. Ja myślałem, że to pokonaj super w pierwszej fazie.
All Viper units, this is Red Crown. Suppression forces in position.
Dobra.
Over.
Shit! The infected broke out of their cages. We're being overrun.
Jak mam użyć tego gówna? Nie mogę.
Viper two, stay in position. Tango primary is not to leave the premises.
No ja nie mogę tego gówna użyć, bo ten pedał mnie atakuje. Dobra, w dupie to mam.
Three.
Najpierw go pokonam.
Primary, over.
Nie mogę go zeżreć, bo jakiś pedał do mnie strzela. Gdzie jest reszta?
Viper two reporting. Over.
No V!
Kill that motherfucker!
Czemu nie mogę nacisnąć V? Ja chciałem... Jebut! Fajnie. Nie wiem, czy kogoś to w ogóle walnie, ale dobra. E, no kogoś tutaj zabiło.
Gdzie oni tam są? Tu jeszcze ten pieprzony super żołnierz. Chodź tu, suko. Ale skaczę, wiem jak małpa, ale nie jestem przyzwyczajony do sterowania. Chodź tu, suczo, do mnie. Już mało żyć ma. Tylko ja skaczę jak pieprzona małpa. O, on też tak skacze. Chodź tu do mnie, chodź do mnie, kotku, wciągnę cię. Jeszcze ty, pedale. Jeszcze jeden gdzieś jest, tylko chyba to chodzi... A, tam był. To chodzi o tego żołnierza, czy nie? Czemu ja skaczę jak pieprzony pedał? No on tak samo. Nie wiem, czy on mnie gania, czy ucieka ode mnie. On tak jakby uciekał. Gdzie on jest? Dobra, jest tutaj. Teraz cię, suko, pokonam. I mam cię! Za nogi i cię wy... wytrzepię cię, że tak powiem.
This is Doctor Burke. I need to be extracted immediately.
Jeszcze ten pieprzony jakiś doktor.
Where's my protection?
Teraz co? Pożyj doktorka. Gdzie on jest? Ale ucieka pedał. Teraz mnie nie zwiejesz, dziwko. A to nie on. Boże, już bym zjadł jakiegoś żołnierza niewinnego, biedaka. Chodź tu, chodź, chodź. Ale zapieprza. Nie uciekniesz mi, mam cię, gnoju.
Take my D N A, I'll take yours.
Teraz następna wizja. Mam zwidy. Jo, nażarłem się halucynów, mam zwidy. O, ten koleś przypomina mojego typka z, od chemii z technikum.
Taking the measure of his strength. Now I know exactly how to...
Tak, tak, masz mordy jak... Nie wiem co, więcej nie będziesz uczył chemii, ciulu. Ja ci dam.
It's nothing to fret over. It's none of Commander.
It's so...
Don't try to think above your pay grade.
Widziałem dolary, dolary, widziałem dolary. Dulce.
Koenig, I'm gonna gut you like a fucking trout.
Ale mam łapy. Teraz co, mam pewnie uciec przed alarmem? No a jak? Dobra, wejdę sobie gdzieś tutaj. Zmienię się od razu. Pyk w żołnierzyka. W żołnierzyka, w naukowca. Dobra. Jak zwykle telefon, tak? Misja ukończona. Ej, no odbieraj. To jest to już rutyna taka, że on odbiera telefon po misji. No, jak zwykle. Pyk, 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 ale tak ma być.
You set me up.
Nie mogę skakać.
Set you up? What are you talking about?
I've been trying to help you.
Tak, chciałeś mi pomóc, suko?
Bullshit. You've been trying to get me killed.
Kłamiesz. Chciałeś mnie zabić.
Now I'm gonna return the favor.
Dorwę cię, szmato.
Sergeant, please, if you'll just come back to the lab, I'm sure I can explain whatever misconceptions you might have.
O kurde, to jest ich baza. A to ja tu przed chwilą waliłem, widać jeszcze moje sieci. Piękne.
Sergeant! Sergeant!
Tak, żołnierzu. Pocałuj mnie w dupę. Teraz co? K. Lecimy do K. Pszt. Fajną, fajna jest ta V-moc. W pobliżu jest czarna skrzynka. W dupie mam te czarne skrzynki, nie wiem. Nie zbieram ich. Ktoś tam chce się bawić, to se zbiera. Ja tam wykonuję misję. Jestem żołnierzem na służbie. Odbiłem się od znaku, tylko ja tak potrafię. Dobra, po ulicy śmigają tramwaje. Tararara. Wiem, fałszuję jak cholera. Tu jest ich baza. Ile tu naukowców w ogóle. Dziwne, że jeszcze tam nie rozpierdzieliłem ich. Daleko T K jest. Mam déjà vu znowu. Ciągle widzę tą wioskę tutaj i te... O, no byłem tu kiedyś. Na początku. Odbij się. Ugh. Dobra, jestem chociaż blisko już. Uch, ale się męczy. Uh, uh, uh. No nie mówcie, że to jest na dachu. Oj, oj, oj. Już dawno nie było na dachu. Jebut. I teraz co? Wczytywanie. Orion fazy drugiej został zniszczony. W międzyczasie nawet mi nie dali przeczytać suki. Filmik. Oglądamy ten czerwony kaptur, mi się podoba. Tak w nocy fajnie daje.
Sergeant Heller, why are you so cross? Have I done something to offend you?
Drop the act, you lying sack of shit. Think you can play me like this?
<laughs> Nie wierzę ci, suko, już.
Well, I think I already have.
Oj, helikopterek. Ciekawe, skąd wiedzieli, że tu jestem. Jak zwykle ja muszę teraz walczyć z tym helikopterem, tak? No a jakby to nie było?
Oh, God damn it! Burn that psychotic to a cinder!
Tylko ja ni hu hu nie umiem z nimi walczyć.
You're gonna need more than this to kill me, Doc!
Dobra, ja będę się osłaniał. A, to się odbija, to ja nawet nic nie muszę robić, a tylko się zasłonię. Ładnie, pięknie, no strzelaj. <laughs> Jakie downy. No strzelaj, dawaj. No tamten pajac strzela z tej, z tej rakietnicy. Ła! To nie tak miało być, ej. Ja się tak nie bawię.
Dobra, chcesz się bawić? Chodź tu. Chodź, zeżrę cię. No dawaj. Pyk, suko. Dawaj mi to. Pyk. Jebut. Po tobie. Jebut.
Oh, for pity's sake, these cretins are dropping like flies.
Po tobie. Uciekł?
Captain, ready the helicopter.
Czy nie uciekł? U nie uciekł.
Commander, I'll have your job if that asshole finds me.
O nie, jeszcze czołgi. Co mi te czołgi przeszkadzają? Niech sobie jeżdżą. Ale nie, jak zwykle ja muszę coś z nimi zrobić.
Relax, Doc. Your location is top secret.
O.
Sure it is. Until I eat your brain.
Siema. Wróciłem, kotku. A co to jest spacja? A spacja to jest pójść. Lol. Oła. Dobra, ja ci to wyrwę i zobaczymy, jak będziesz sobie strzelał. Ugh.
Holy shit! Target just ripped our toe off! Target just ripped our goddamn toe off!
Goddammit. Zdychaj, suko. Tu jest ten wielki pedał. Ich jest coraz więcej, to jest nie fair. Ja się wkurzę. O, to wam ten grajdołek cały rozwalę. Won ode mnie, suko. Rozwalę wam ten grajdołek, o. W dupę.
Ah! Commander, don't you dare let him eat you!
Pożyj dowódcy, gdzie on jest? No nie mogę go pożyć, bo tu jakaś... Ła, suka mnie. Dobra, chociaż go zeżrę, będę miał życia. O ile zdążę, bo coś tu mnie... I zeżrę cię, suko. A tamten duży ci nie pomoże, haha. Znowu jakaś dziwna przemiana. Ja tyle, co jak już zeżarłem, to to jest normalne.
What is it?
Ciekawe, czy on na końcu będzie już normalny, czy się stanie, czy nie. Chyba nie już.
Fallback location if something goes foobar with Heller.
Ale dobra.
With additional security, I should hope.
Tok, tok, tok.
You'll have to take that up with Colonel Rooks.
Te scenki są trochę bez sensu tak oglądać, bo nie wiadomo i tak niby o co chodzi. W sumie ja nie wiem, pewnie jestem ograniczony.
Base seven, huh?
Ucieknij przed alarmem.
Thinks he can hide from me?
Dobra, ja już się leję na nich. Przemienię się, o. Wiecie teraz, suczki? Ale coś do mnie celuje.
Dobra. Pyk, przemiana. Udaj się bazy siedem, żeby znaleźć doktora Quendendendolo. Dobra, jakiegoś tam. A on jest bardzo daleko. Co tak ciągle do mnie celuje? Coś za mną leci chyba. Te gówno takie pewnie małe. A po co mi ten doktor Huang? On mnie oszukał chyba z tego, co zrozumiałem z dialogów.
Attention all military personnel.
Znaczy niby mnie wydymał.
I want this place locked down tighter than the head of a drum.
I po co ten helikopter tu stoi?
Let's see if I can smoke this fucker out of his hidey hole.
I co? Zniszcz pojemniki z paliwem, otworzyć drzwi, dostać się bla bla bla.
All units, this is Rattler. We have a confirmed visual on the hostile.
Tylko jakbym miał to zrobić?
Approaching your grid. That's him! Heller! That's your target! Kill him! All of you, kill him!
Jak mam niszczyć te pojemniki? Da się je tak normalnie czy nie? Oj, chyba się da. Ale się czepiam tych, tymi pazurami do nich. Wybuchaj, szmato. A po co ja mam te, aby otworzyć drzwi? A co ma piernik do wiatraka? Nie mogłem rozwalić bardziej drzwi? I te gówna, zanim ja to zrobię. Dobra, ja sobie muszę kogoś ściągnąć. Jakieś mięsko. No dawać mi mięsko, bo ja nie mam żyć. Dobra, tego se zeżrę. Tego z bazuką. Ciach. No! <clears throat> No zara! Zara, zara. Zaraz. Dobra, ja sobie teraz zapiszę. Skończymy za chwilę, na razie.